I witamy pięknego sobotniego poranka z nad Zalewu Zemborzyckiego w Lublinie, gdzie dzisiaj będziemy kończyć swój spływ rzeką Bystrzycą. W tych rejonach jeszcze nigdy nie pływaliśmy, więc to będzie dla nas coś nowego. Jest spokojnie, cicho, troszeczkę wieje wiatr, fale nie są duże. Przyjemnie. Myślę, że to będzie fajny spływ. A my szykujemy się do spływu rzeką Bystrzycą. Jesteśmy w Osmolicach i za chwilę wodujemy nasz kajak.
Zapraszam.
Dziękuję. Jak krokodyle wyglądają te kłody. Na lewo trochę.
Kierunek spływu.
Kiedyś jakaś rzeka miała wpływać. Tak, wpływa rzeka tutaj.
Tak, jesteśmy w miejscu, gdzie do Bystrzycy wpływa jeden z jej dopływów.
Od razu się szersza zrobiła.
Tak. Jest więcej miejsca, więcej przestrzeni. A jesteśmy w Osmolicach. Pogoda zaczyna się troszeczkę klarować. Ciemne chmury jakby przechodzą, więc liczymy na słoneczko w trakcie tego spływu. A płyniemy dzisiaj Bystrzycą dzięki firmie Kajaki Lublin. No i sprawdzamy ten szlak kajakowy. Ale mamy pierwszego śmiecia, Bartek. Dostaliśmy dzisiaj zadanie,
Proszę butelkę.
żeby przynajmniej 5 śmieci na głowę zebrać.
Bo ja ją złapię.
Chyba się udało. <laughs> No piękna pogoda się zrobiła.
No.
Słoneczko świeci. To będzie na pewno bardzo przyjemny spływ. A czeka nas 15 km Bystrzycą.
Już nie 15.
Już trochę mniej teraz, tak, już co najmniej pół kilometra przepłynęliśmy. A płyniemy do zalewu Zemborzyce. A tutaj, proszę bardzo, przy brzegu piękne kaczki. Kaczka i kaczor. Chyba troszeczkę zakłóciliśmy ich spokój. Może chcieli tutaj małe TTAT urządzić, a no niestety kajakarze są wścibscy i przeszkodzili. No, troszeczkę tutaj chyba przed nami zwałek się szykuje. Taki labirynt drzew widzę. Tu jakieś... Dobra, i tu jest taki labirynt, Bartek.
Idę.
O, ale powinniśmy bez problemu go ominąć.
Uwaga! Piękna jest ta rzeka. Na wprost wysepka na lewo się kierujemy. Myślę, że nadszedł już czas, żeby tradycyjnie opowiedzieć coś o bohaterce naszego dzisiejszego spływu, rzece Bystrzycy. Bystrzyca to rzeka o długości 87 km, które swoje źródła ma na wschód od Szastarki, na wysokości 275 metrów nad poziomem morza i uchodzi do Wieprza jako lewobrzeżny dopływ poniżej miejscowości Spiczyn. O, małe zderzenie z pniem nam się zdarzyło. Ale Bartek tutaj sprawnie wybawił nas z opresji. No i oczywiście, tak jak wspominałam, Bystrzyca lewy dopływ Wieprza, a Wieprz jest dopływem, tym razem prawym, Wisły. I co ciekawe, ta rzeka płynie z południa na północ, w kierunku północnym naszego kraju. Oto proszę, jakie piękne kwiaty na brzegu.
Żonkile.
I to jest chyba ten mostek, pod który musimy się schylić, ponieważ są tam różne metalowe wystające obiekty.
Tak.
Trochę na lewo.
Jest
Okej. To chyba się udało.
Tak.
Jesteśmy z drugiej strony mostu. A oto my, niezwykłe miejsca w Polsce, Sylwia i Bartek. Zwiedzamy, poznajemy województwo lubelskie, a konkretnie Lublin. Piękne. O, i ta roślina, która zawsze myślałam, że to jest barszcz Sosnowskiego.
A to jest szczaw alpejski.
No nie, chyba to... Tak? Nie, to jeszcze coś innego chyba jest. To jest z tych szczawiowatych.
A to jest pokrzywa.
A to jest pokrzywa polska. Dobra na herbatki, wywary, ale nie chciałabym w nią wpaść.
Dobra, musimy troszeczkę na lewo i zaś się schylić. Udało się. Nie ma źle. Tu mamy dwa kaczory po lewej stronie. Cześć. Zostały.
Też ich tam dwóch jest, ale to był Szymon.
Jeszcze Wam opowiemy taką ciekawostkę, którą dzisiaj usłyszeliśmy od Szymona, który organizuje dzisiejszy spływ. O miejscowości Pszczela Wola, która tutaj się znajduje na trasie spływu tak naprawdę, tuż za startem naszego spływu Bystrzycą. Pszczela Wola to jest taka miejscowość, która ma duże tradycje pszczelarskie i taka super ciekawostka, słuchajcie, od 1944 roku istnieje tutaj jedyne w Polsce technikum pszczelarskie. Do dzisiaj. Także super sprawa. Fajnie, że ta tradycja nie zamiera i że wciąż można się uczyć od profesjonalistów, jak zostać pszczelarzem. A zobaczcie, jak tu jest pięknie. Wyżyna Lubelska.
Gdzieś mi musiała pomóc faktycznie wiosłować.
No i tak już los zrządził, a także siła naszych mięśni, a właściwie w sumie bardziej to nawet mięśni Bartka, bo on tutaj jednak przez większość trasy wiosłuje, bo ja tutaj dokumentuję nasz spływ. No ale dotarliśmy do połowy naszej dzisiejszej trasy. Za chwilę nas czeka jedyna na trasie przenoska, ponieważ tam jest taki mostek z progiem wodnym, na którym byśmy nie przepłynęli. Także tutaj szybciutko przerzucimy kajak. No i płyniemy dalej. Aż do zalewu.
Sylwia gotowa do spływu.
Tak. Jesteśmy w prawie.
Jesteśmy w prawiednikach na stopniu wodnym. Przenieśliśmy kajak przez wodę
Potwierdzam.
z Sylwią w środku
Oczywiście, bo ja nie wychodzę z kajaka.
i płyniemy dalej rzeką Bystrzycą.
No. Pływamy.
I płyniemy dalej. Półmetek spływu za nami. I powiem Wam, że tutaj fajnie w tych prawiednikach jest, że akurat przy okazji przenoski no jest tutaj bar. Można iść, kupić sobie coś do jedzenia, coś do wypicia. Zdaje się, że można rybkę kupić, tak?
Tak, żywą rybę tam mają, można złowić.
No proszę. Bar Pstrąg, można złowić żywą rybę i zjeść, także bardzo przyjemnie.
Jak w Kashiku.
No, a jak już się posilimy, chyba że tego posilenia nie potrzebujemy, no to płyniemy na drugi etap. Sprawiednik do zalewu. No i cóż, no tutaj to będzie taka dwoista trochę trasa, no bo jeszcze troszeczkę rzeki nas czeka, a potem rzeka wpływa, jak już wcześniej wspominałam, do Zalewu Zemborzyckiego. No i tam no to nurt wody jest zupełnie inny. Zobaczymy, jak to dzisiaj będzie. Widzieliśmy, że dosyć wysoki poziom wody, że były fale, no trochę wiał wiatr, nie wiem, jak to tam teraz wygląda. No więc to na pewno będzie ciekawe. No i jeszcze przy okazji mogę coś wspomnieć o tym zalewie, jak już zaczęłam, że jest to zalew, który powstał w latach 70., 1970, 1974. No i właśnie w tamtym czasie też przy dużym zaangażowaniu społeczności lokalnej powstał zbiornik retencyjny, który dzisiaj służy także sportowi i rekreacji. Między innymi kajakarstwo można tutaj uprawiać, ale też widzieliśmy żaglówki, można też wędkować, także ciekawe miejsce. A tutaj proszę, dzielny kaczor, ale wyprzedził nas, jednak chce być pierwszy.
Bo to był Jarosław.
Bartek, no taki żarcik mały tutaj wprowadził. No i tutaj mamy taką fajną ulotkę. I tutaj jest zakładane, że no te odcinki, ten odcinek, który przepłynęliśmy, około 3 godzin można nawet płynąć. Nam się udało w 1,5, więc jest całkiem nieźle, połowa tego czasu. No i ten odcinek, który nam pozostał, podobny czas powinien nam zająć. Zobaczymy więc. No i okazało się, że nie jesteśmy jedynymi kajakarzami na rzece. Tutaj proszę, całe rodzinki, nieśpieszny spływ.
Już takie w sumie chyba ostatnie momenty spływu rzeką, bo potem już płyniemy na zalew. Ale jesteśmy zaskoczeni piękną pogodą, która nam towarzyszy. Nie takie były prognozy po prostu. Bartku, jak ci się płynie, kajakuje po Lubelszczyźnie?
Ciekawe.
Kaczor śpi na brzegu. Przepraszam, ale muszę zmienić obiekt zainteresowania.
Muszę zmienić kaczora.
Ale nie przepłyniemy tędy.
Ten stary kaczor.
Odpłynął. Ale faktycznie wychodzą mu już włosy z głowy. Znaczy te nie włosy, tylko
Wierzę.
pierze. I wpływamy do Lublina, co widać po tutaj domostwach. Bo to chyba już Lublin jest, obrzeża. Tak jest, no. A przed nami niebieski mostek. Za mostkiem płacząca wierzba. A tam na brzegu wybiegi dla koników. Koników nie widać, co prawda. Może odpoczywają.
I powoli wpływamy na Zalew Zemborzycki. Widać już tą przestrzeń przed nami. Troszeczkę słoneczko nam się schowało, a nawet momentami kapie deszczyk, także zmiana pogody. Ale jest pięknie.